Po roku rządów Prawa i Sprawiedliwości już można powiedzieć, czego rząd chce. Znaczy, jaką linię polityczną rząd prowadzi. Otóż moim zdaniem realizuje program przedwojennej sanacji. To widać nawet w takim szczególe, jak to, że pan wicepremier Mateusz Morawiecki, który jest kimś w rodzaju dyktatora gospodarczego Polski w tej chwili, ma pozycję zbliżoną w rządzie, a nawet trochę lepszą, do pozycji Eugeniusza Kwiatkowskiego za sanacji. Tamten miał gorszą, bo nie był ministrem finansów, a on jest i ministrem finansów. Natomiast ten program, który on tam zapowiada, bo to na razie poza zapowiedzi to nie wyszło, program repolonizacji gospodarki, tak naprawdę to jest program renacjonalizacji gospodarki. I to jest program przedwojennej sanacji, bo ja kiedyś nawet w Radio Maryja w felietonie zacytowałem taki, taką odpowiedź wicepremiera Kwiatkowskiego na zjeździe przemysłowców we Lwowie w dwudziestym dziewiątym roku. Zapytali go tam, ktoś z sali go zapytał, dlaczego rząd daje kredyty inwestycyjne nawet w sytuacji, gdzie jest stuprocentowa pewność, że nie zostaną one spłacone. I wicepremier Kwiatkowski mówi właśnie dlatego. To jest najlepszy sposób przejęcia państwowej kontroli nad przedsiębiorstwami. Coś z tym, z czymś takim mamy do czynienia teraz i moim zdaniem, no to nie jest, ja bym się nie podpisał pod takim programem. Proszę? No między innymi, tak, ale naj, jeszcze gorsze jest to, że to jest program realizowany za, czym będzie, za, za pożyczone pieniądze. Co wyjaśnił wicepremier Morawiecki na spotkaniu z, z przedsiębiorcami w Gorzowie Wielkopolskim. Zapytano go wprost o to. I on powiedział, no gdzie pieniądze? Są w bankach. No to w bankach się pożycza pieniądze. Także to może być, to może być taka powtórka z Edwarda Gierka. I ten program rozdawnictwa no też jest finansowany z pieniędzy pożyczonych, bo jeżeli w projekcie ustawy budżetowej mamy zaplanowany deficyt na poziomie sześćdziesięciu miliardów złotych, no to chyba jest jasne, że to <laughs> właśnie trzeba pożyczyć. A i to znacznie więcej, bo przecież program, całoroczny program, ten Rodzina pięćset plus kosztuje dwadzieścia cztery miliardy, a deficyt jest sześćdziesięciomiliardowy, więc no to pokazuje, jak to jest.